Witam Was serdecznie z tej strony Krzysztof Hillar z Trójmiasta. Jest bardzo gorąco, trochę wieje, ale nagrywam to wideo, bowiem jest bardzo, ale to bardzo dobra informacja i mam ochotę się tym naprawdę mocno podzielić. O co chodzi? Słuchajcie, pojawiło się nowe wydanie Przemawiaj i zarabiaj. Książka, którą napisałem już jakiś czas temu, to jest nowa wersja, nowe wydanie, odświeżone wszystko. Sztuka komunikacji w życiu i w biznesie. I tak naprawdę, słuchajcie, ja bardzo mocno wierzę w to, że każdy, absolutnie każdy dzisiaj stoi na dwóch scenach. Scena życia i scena biznesu. I pewnie każdy z Was się zgodzi z tym, że warto stać na tych scenach i trochę nie mamy wyboru, bowiem musimy żyć, zarabiać, tworzyć i różnego rodzaju fajne rzeczy robić. Więc uwaga, jeżeli na tych scenach stoimy, no to nie pozostaje nam nic innego, jak tak naprawdę zadbać o to, aby to wystąpienie było naprawdę, naprawdę dobre. To jest książka, która dzisiaj pozwala się komunikować na każdej scenie. I nie ma znaczenia, czy tą, tą na widowni macie, nie wiem, swoją ukochaną, czy ukochanego, dzieci, swoich partnerów biznesowych, wspólników. Macie pięć, dziesięć, sto, pięćdziesiąt, a nawet tysiąc osób. Zasady są takie, a nie inne. I tak naprawdę w tej książce opisałem system, który stworzyłem. On się nazywa Super Speaker System. I także mamy warsztaty trzydniowe, na których tego uczymy w praktyce, ale to jest genialny wstęp. I o co tak naprawdę chodzi? Na czym warto się skupić, jakby wchodząc na scenę, albo przygotowując się do wystąpienia, albo budując cokolwiek? Pierwsza rzecz. Trzeba się nauczyć, jak, znaczy trzeba się wyróżnić. Jak się wyróżnić? Bo chcę wam powiedzieć, że twoja publiczność, <laughs> mam takie wrażenie, że twoja publiczność już gdzieś kiedyś była na jakimś wystąpieniu, więc wie, czego się spodziewać. A w wystąpieniach publicznych publiczność jest najważniejsza, więc musisz się wyróżnić, aby ich docenić. Jak się wyróżnić? Za tym kryją się umiejętności prezentacji, wszystkiego rodzaju, wiecie, techniki, narzędzia, jak wykorzystać scenę, jak wykorzystać głos, jak się przygotować, czy robić prezentację, czy nie robić. To wszystko jest właśnie po to, aby naprawdę, ale to naprawdę się wyróżnić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą warto zrobić, to trzeba poukładać wiedzę. Poukładać tą wiedzę, bowiem słuchajcie, kto z was był na nudnym wystąpieniu? No tylko chyba wystąp- ten, kto mówił, wiedział, o czym tak naprawdę mówi. Chodzi o to, że trzeba tą wiedzę tak poukładać, abyś ty, osoba, która stoi na scenie, czuła się genialnie, dobrze, pewnie, wspaniale, ale najważniejsza jest publiczność, bo to o nich chodzi, pamiętajcie. Więc musimy tak poukładać tą wiedzę, aby oni mogli to jakby dostać, wdrożyć, zrozumieć, zastosować, a najlepsi tak układają wiedzę, że ci, którzy ją dostaną, potrafią ją podać dalej. I to jest opisane, ten system jest opisany w tej książce, jak poukładać twoją prezentację tak, aby publiczność ją usłyszała, wdrożyła, zastosowała i była w stanie ją podać dalej. To jest druga rzecz, czyli pierwsza, wyróżnij się, druga, poukładaj wiedzę. Trzecia sprawa, najważniejsza jest publiczność, bo w wystąpieniach publicznych publiczność jest najważniejsza, więc trzecia rzecz, musicie nauczyć się, trzeba się nauczyć, jak zaangażować publiczność. Zbyt często widzę mówców, którzy prowadzą monolog na scenie. Dialog jest lepszy, trzeba ich zaangażować. Trzeba ich zaangażować emocjonalnie. To musi się dziać. Publiczność musi siedzieć na krawędzi krzesła i słuchać tak naprawdę, co ten mówca ma do powiedzenia. Brać. Ale Trzeba się tego nauczyć, bo też jest znowu kilka podpowiedzi i narzędzi. W tej książce jest to opisane. Jak sprawić, aby publiczność naprawdę była zaangażowana w stu procentach. Dobra, to mamy trzecią rzecz. Pierwsza, wyróżnij się. Druga to jest poukładaj wiedzę. Trzecia, zaangażuj swoją publiczność. Czwarta. Nie ma sensu gadać, aby gadać. Trzeba coś chcieć osiągnąć. Publiczność poświęca swój czas, więc powinna mieć zwrot z tej inwestycji. Dlatego czwartym elementem, który trzeba opanować, jest, uwaga, trzeba nauczyć się dokonywać zmiany. Tam, gdzie ona jest możliwa w czasie, który macie na scenie. Trzeba nauczyć się dokonywać zmiany. I tu jest znowu ważna rzecz, bo niektórzy chcą za pomocą jednego wystąpienia zrobić kuźde wszystko. Tak to nie działa. Trzeba wiedzieć, co jest możliwe i do tego doprowadzić poprzez swoje wystąpienie, swój komunikat na scenie. Zmiany są możliwe, bo publiczność powinna być lepsza po waszym wystąpieniu, wspanialsza, cudowniejsza. Oni powinni się jakoś czuć, coś wiedzieć, coś rozumieć. Też opisałem ten system, jak to się robi, jak się wyznacza cel, jak dokonać tej zmiany, żeby ona była realna, żeby ludzie powiedzieli, tak, warto było ciebie właśnie słuchać. No to jest czwarta rzecz, czyli pierwsza to jest wyróżnij się, druga to jest poukładaj wiedzę, trzecia to jest zaangażuj publiczność, zaangażuj ich na maksa, czwarta, dokonaj cudownych zmian. No i piąta. Ja osobiście wierzę bardzo mocno w to, że jeżeli się czegoś uczymy, coś wdrażamy, coś tworzymy, to chcemy mieć z tego jakikolwiek zysk, jakiekolwiek korzyści. Osoba, która stoi na scenie i ma umiejętność wystąpień biznesowych, wystąpień publicznych, sztuki komunikacji, powinna wiedzieć, jak na tej umiejętności minimum zarabiać. Więc tak naprawdę scena wywindowała mnie bardzo wysoko i to w bardzo krótkim czasie. Tylko dlatego, że zastosowałem system, który pozwalał mi dzisiaj działać jeden do wielu, oferować, sprzedawać i zmieniać ludzi za pomocą tego, co wiem, jakie doświadczenie mam, za pomocą mojej wiedzy, narzędzi, tego, co dostarczam codziennie na rynek. To wszystko, słuchajcie, opisałem w tej książce. Jest taki link w w w kropka przemawiaj i zarabiaj kropka p l. Sprawdźcie książkę, jeżeli ktoś z Was będzie tym zainteresowany. Bierzcie, nie chodzi mi o to, żebyście ją mieli na półce, chodzi mi o to, żebyście ją przeczytali. Nie chodzi tylko, żebyście przeczytali, abyście zastosowali na każdej scenie życia i biznesu, a scena jest wszędzie, więc macie gdzie trenować. I teraz co więcej, jak zamówicie sobie książkę, to zobaczycie, że jest opcja na dużo fajnych dodatków. Stworzyłem tyle rzeczy dodatkowych tylko po to, aby było łatwiej wdrożyć to, co jest w tej książce w życie i w biznes. Trzymam za Was kciuki. Krzysztof Hillar. Czekam akurat na młodego, bo parkuruje na stadionie Energa. A Wam życzę cudownego dnia i mam nadzieję, że do zobaczenia na scenie życia i biznesu. A to jest tak naprawdę instrukcja, jak na tej scenie robić cudowne rzeczy, czuć się wspaniale, pamiętając o tym, że w wystąpieniach publicznych najważniejsza jest publiczność. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć!